O. O, co to za ejsik znowu? O. Oglądamy mój ejsik. Ejsik. Okej. No to jak Sigma. No, W H. Odpaliłem wtedy W H. Tutaj mieszanka kropka P L. Tutaj taka panika gaming. Palak. Pikuję na bramę. Okej, widzę tu. Zabijam tego. I tutaj jeden zaskoczył. Trochę lucky. Nie wiem, gdzie on jest. Myślałem, że on zaskoczył. Słyszałem, ale myślałem, że to window. Tak do, do tyłu. Powiększyłem. Oj, później wskakuję tu i zauważyłem go.